Widzowie, szybko uciekamy, li- bo... Kacper, uciekaj! Fabian liczy! Uciekamy, e, widzowie.
Kurde, no. Co się z tym dzieje?
Lecę.
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Mam taką kryjówę.
Kurde, ale mam kryjówę, ja się zaraz ten...
Ej, a wy też macie coś takiego y, na górze?
Ale co?
Takiego pomarańczowo-czarnego?
Ale mam kryjówę.
Nie, ja jak odpalę telefon, to jest taki telefonik, naciskam na niego i tam mogę yy, <coughs> wezwać różne te rzeczy.
Chłopy, ale mam kryjówę.
Mam taką kryjówę. Fabian!
Nie zdaj gdzie mnie nikt, nie ma mowy.
Coś do mojego motoru.
Ja już lecę. Dobra, Fabian, policzyłeś?
Ej, mogę się ja też chować?
Nie, bo ty szukasz.
A że ja mam, że ja mam was szukać?
No już, F- Kacper, ukryłeś się, bo już Fabian może szukać.
No tak, ja tylko latam sobie tutaj.
Możesz, Fabian, szukać. Widzimy, my sobie stoimy tutaj i niemożliwe, że ktoś mnie znajdzie.
Odpowiedź.
No. Nie, będę tam, tak? Dobra. Ale za pół godziny będę gdzieś.
Dobra, chcesz podpowiedź startową?
No, no.
Na dworze jestem.
Ja też jestem na dworze i widzę domy.
A ja, ni- a ja widzę ten. Ja widzę. Czekajcie, widzowie.
Wy jesteście, czy wy, a ty nie, nie nagrywasz chyba, nie?
Nagrywam.
Nagrywa.
Jak to? Czy wy jesteście na górze?
Nie, ja jestem na dole.
Ja, ja jestem na górze.
O, teraz jestem. No.
Ja wiem, że wy jesteście na, że ty jesteś Kacper na Mount Everest.
Nie?
Chciałem coś zobaczyć, więc na chwilę się przemieściłem, ale ciebie tutaj tak czy inaczej, Fabian, nie widziałem.
No to, no to idź. No to idź na ten Mount Everest. Nie będzie mnie tam. Gwarantuję.
Dobra, Fabian, ja ci daję bardzo dużą podpowiedź. Blisko przedszkola. Z grubej rury lecę.
Ja jestem za domem. I teraz szukaj wszystkie domy. Ale jestem do góry.
A jak to ci powiem podpowiedź, ale to jest dopiero za 5 minut.
No nie, bo wtedy już będziemy musieli chyba kończyć odcinek niedługo. Kończyć.
No to kiedy mam powiedzieć tą bardzo y, <coughs> dobrą podpowiedź?
Za dwie minutki. Ja też powiem zaraz bardzo dobrą od- podpowiedź.
Ja powiem, gdzie ja jestem w ogóle, ale on chyba nie.
Jakie to jest cheatowane, no. Czemu wszystko jest szare?
No bo jest, ja nie wiem właśnie.
Mi się to trochę nie podoba, powiem wam szczerze. Bo ja się czuję, ja się czuję jakbym miał takiego laga.
Mi też.
Wiecie, nie?
Czemu tu są drzewa nawet y, <clears throat> szare, a jak byłem w przedszkolu i liczyłem na odcinku, jak ty byłeś na obiedzie, to wtedy tam całe przedszkole było. Y, Ten.
Dobra, ja, ja, dobra, teraz daję mocną podpowiedź. Bardzo bliziutko y, tego hotelu, motel. Tam przy spawnie.
Gdzie tam jak jechałem.
Ty, jak chyba widziałem Fabiana!
Się.
E, ja ci powiem tak. Ja ciebie widziałem chyba, Fabian, nie mam pewności.
Teraz przed z gry, muszę się przemieścić.
Dobra, widzowie, ja robię cięcie, jak Fabian mnie znajdzie, to wtedy ten. Dobra, widzowie.
Powiem ci bardzo dużą podpowiedź.
Jesteśmy po cięciu.
Jestem na ogrodzie w domu, e, tam gdzie jest w domu tam, gdzie jest e, ten <clears throat> domek na drzewie, to jestem na ogrodzie, ale mnie nie znajdzie.
Kur... Fabian, wiesz, że... Ja Fabiana widzę!
Poczekaj.
Ej, nie, bo ty teraz oszukasz. Bo ja wiem, co ty zrobisz. Ty sobie oddajesz kamerę.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Widzę cię, Kasper.
No wi...
Kasper, ja cię widzę.
Gdzie ty jesteś?
Z drzewem. Za tym drzewem ogromnym. No Typie, no. Człowieku. To jestem ja.
Tylko
No... k-
teraz muszę wyjechać stamtąd.
Teraz pomóż mi szukać Mikiego.
Dobra, ja wiem, gdzie on jest, na luzie.
Fabian! Przyjeżdżałeś chyba do, koło mnie już z 50 razy, mam wrażenie.
Tam to do mnie wsiądź. To pojedziemy razem, dobra.
Chłopy! Fabian już prawie przyjechał ten.
Nie, nie mów, bo ja wiem, gdzie ty jesteś.
Ale to jest tak widoczne miejsce. Prawda widzowie? To jest tak widoczne.
A ty chyba zrobiłeś cięcie.
Ty chyba...
Nie, bo od, nie, bo odcięciowałem, bo widziałem, bo widziałem jak krę- krążysz koło banku. Dobra, daję ci podpowiedź. Bardzo bliziutko banku.
No to ty się przemieszczasz, no przecież ty byłeś tutaj. Mówię, że jesteś y, w- koło motelu.
Nie, ja powiedziałam, że jestem bardzo blisko mo- motelu. Możesz sobie zobaczyć na odcinku.
Twoje, twój motocykl i teraz właśnie go ukradłem.
No dobra. Fabian, daję ci bardzo dużą podpowiedź. Tam, gdzie znalazłeś Kacpra, między to, to miejscem, gdzie znalazłeś Kacpra, a, bank, a przodem banku, o teraz właśnie ciebie widzę. Tutaj jedzie Fabian, widzowie. To widział, to ja byłem w środku tego. Schowany.
Oddaliłem sobie kamerkę na maka.
Dobra, jak... No Fabian, ja ciebie widzę, człowieku.
No wiem, Fabian stoi w miejscu.
No teraz idzie w... Nie, teraz szedł w stronę banku. Teraz i...
Tam jesteś?
Oddalasz się, Fabian.
Ja wiem.
Dobra, ciepło, zimno, ciepło, zimno. Ciepło, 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 gorąco, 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 gorąco. Dzień dobry.
Siema.
Siema, Fabian.
A ty masz głowę popsutą jakąś kwadratową jakąś dziwną.
No.
A nie, w sumie ja mam też taką. A ty masz ciało popsute XD.
No, bo sobie takie zrobiłem.
To jest mega cringe ciało.
Dobra, widzę, my kończymy ten odcinek i nagrywamy kolejny.